Jestem Fazio w kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj kupimy zadymiarza rzadkiego i przetestujemy Dynamike'a, bo niestety film się usunął, gdzie go odblokowywałem. Kupimy sobie tą ofertę i kupimy sobie też Big Boxa za 500 pointsów. Ok, teraz musimy jeszcze dokończyć zagranie, żeby ulecz 100 tysięcy punktów życia na trybie napad, więc to zrobimy. Zrobię to Rose'ą, specjalnie zrobię to Rose'ą. Żeby nie było tam ktoś co pisał, ale nie zwracajcie na to uwagi, zwracajcie uwagę na film, bo ja tu leczę, bo ja tu sobie oczywiście chcę wygrać, ale też chcę leczyć to zdrowie, żeby po prostu wykonać zadanie. Dobra. Czyli niszczymy, niszczymy tutaj. Mi chodzi generalnie o to, żeby te zdrowie po prostu uleczyć. Czyli jak tak, robię sobie pancerz i te zdrowie po prostu sobie leczę. Myślę, że jeszcze za chwilkę skończymy zadanie, że już za chwilkę to będzie. O! I leczymy, leczymy, leczymy. Oczywiście będziemy atakowali bazę. O, musimy się cofnąć, bo musimy wyleczyć. Oczywiście, ale leczymy sobie, leczymy. Mamy na to dużo czasu. Leczymy, leczymy, leczymy. Leczymy, niszczymy, niszczymy. Zakładamy pancerz. Znowu leczymy, kolejny pancerz. Leczymy. Zabijamy. O, teraz ktoś nas zabił. Tam, ale przegrywamy. Przegrywamy o 2%. Przykre. Ale może wygramy, może wygramy, może wygramy. Byłoby super, jakbyśmy wygrali. Pancerz, pancerz. Dobra, chronimy, chronimy. Wbijajcie na mojego... Ten, <laughs> nie, już nie do klubu, niestety już w nim nie jestem, ale wbijajcie na kanały Szklanki TV, Marcela TV, Cegiełki, Yty i Brego 79. I patrzcie na to, patrzcie. Idziemy im niszczyć. No i bęk, bęk, bęk. Niszczymy tu na luzaka, na luzaka, tu sobie niszczymy. Jeszcze pójdziemy tutaj, tak, o, pancerz, ale to on nam nic nie dał prawie, bo umarliśmy, trudno. Ale patrzcie, myślę, że wygramy to nawet, bo my mamy 50%, oni mają zaledwie 3, 1.
I ej, jak nie, jest. I wygraliśmy, wygraliśmy na pewno. Nabiliśmy już to zadanie. Więc odbierzemy sobie 20 gemów. 20 klejnotów, mamy 30, więc kupujemy rzadkiego już na pewno. Te letnia Jessie, ale kupujemy rzadkiego zadymiarza, który będzie oczywiście El Primo. Więc mamy 4 na 4 rzadkich zadymiarzy. I po gierce El Primo otworzymy sobie skrzynkę, potem po skrzynce zagramy sobie Dynamike'iem. Żeby nie było. Dobra. Nieważne. Możliwe, że może zrobię cięcie albo tak, ale to... Ja tak dawno naprawdę nie grałem El Primo. Bo to jest taka super postać, to jest taka super postać. Naprawdę, ja tak długo nim nie grałem w Brawla. Serio. Ech. Ale przepraszam za te wiadomości. To mama. Dobra, El Primo! Brakowało mi tego ulta, naprawdę długo mi brakowało. Ale jest, już w końcu go mam, jest ten ult. El Primo, naprawdę, teraz na skrzynki trochę głupio. Ale po prostu on mi się podoba. Użyłem go sobie i tak mi się wydaje, że tu zabiję. Zabiję ich, zabiję, nie? Zabiję, zabiję, zabiję tego El Primo, a z tą Jackie to mogą być jeszcze problemy. Jeżeli, o, zabiję, zabiję, o, o, o. Dobra, ta wieżyczka ją zabiła. Mamy 11 percubesów, teraz trzeba znaleźć jakiegoś ziomka. Używam auto, żeby sprawdzić, gdzie ktoś mógł być. Tu jest. O, on umarł. A, nie umarł. Hop. No i wygraliśmy. Super. Otworzymy sobie teraz Big Boxa. Dobra. Otworzyliśmy Big Boxa i są trzy rzeczy. Jest naprawdę duża szansa na jest szansa na postać, ale przez to, że kupiliśmy El Primo, to niestety tej szansy, no, nie będzie. Mogłem zrobić tak, że najpierw otworzyć skrzynkę w sumie, ale teraz zagramy sobie naszym Dynamike'iem. Zagramy sobie nim, o, poczekajcie, najpierw Jackie ulepszymy. Zagramy sobie nim na, myślę, że na zadymę. Będzie dobrze. Niestety bardzo mi przykro, że tamten film, gdzie odblokowywaliśmy Dynamike'a, mi się usunął niestety. Ale no po prostu przypadkiem to zrobiłem, bo czyściłem sobie tam pamięć w telefonie.
I po prostu przypadkiem mi się usunęło, ale to nic. Po prostu muszę nagrać nowy odcinek. To jest tyle z bólu. A, ja mam piłkę, dobra, ej, dobra, bo nie wiedziałem. Podaj, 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 no podaj, no podaj. No i mógł mi podać, no. Bym strzelił, bo wtedy nie wiedziałem, że ja w ogóle mam piłkę. I chciałem rzucać w tych ziomków. O, bomba, o, bomba. Dobra. Zniszczyłem trochę pole gry, ale to nic. I nie mamy już ulta, niestety. Czekajcie. Może was uratuję. Dawaj, dawaj. Dawaj, podaj, podaj. Aj, chciałem tam zniszczyć. Dawaj, strzelaj. Jest, jest gol, jest 1-0. Bęk. Niszczymy. Nie, nie, nie. Uff, uff. Było blisko, było blisko. Na linii ta piłka była. Dawaj. Podaj, podaj, ziomek. Podaj. Jest. Miał asystę, a ja gola, więc super. I moi drodzy, to będzie też koniec tego odcinka. Trzymajcie się ciepło. No.